Witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Wydaje mi się, że w takim spokojnym vlogu, dlatego że mamy tak brzydką pogodę na zewnątrz, że czuję, że ewidentnie zaszywamy się dzisiaj w domu i w związku z tą pogodą też mam taką ochotę posprzątania w tym domu, tylko nie takiego posprzątania, że biorę zaraz szmatę i jadę na tej szmacie, tylko w końcu, w końcu, nie wiem po jak długim czasie, założyłam konto na Vinted. Ja wcześniej miałam konto na Vinted, z tym, że połączone z mailem, do którego nie mam dostępu. Kiedyś na Instagramie Wam mówiłam, już dawno, dawno, że nie mogę się zalogować do takiej poczty, yy, którą założyłam w wieku chyba jedenastu lat i tam yy, jako podpowiedź wpisałam yy, moje ulubione danie. Wyobrażacie to sobie? I jak coś to próbowałam. I słodycze, i pizza, i nie wiem, leniwe pierogi, tak jak wtedy uwielbiałam, naleśniki. Kto wie, czy ja tam nawet z błędem ortograficznym czegoś nie wpisałam, albo z jakąś literówką. Nie wiem, nie wiem jak można było wpisać mm, taką podpowiedź podczas zakładania maila, no ale dobrze, wybaczam sobie y, za mój wiek. Przez to, że miałam jedenaście lat, <laughs> to sobie to wybaczam. I jest tam taka też opcja jak mail pomocniczy, coś takiego. No i my tego maila zakładaliśmy wtedy w szkole, na lekcji informatyki, jednej tam z pierwszych, bo to właśnie była ta taka lekcja yy, zakładania poczty. I pamiętam, że jako mail pomocniczy yy, wpisywaliśmy maila tej pani od informatyki, a co najgorsze, <laughs> ta pani była wtedy na zastępstwie, więc ja nawet yy, miałam taką myśl, że może bym się z nią jakoś skontaktowała, wiecie. Nie ma szans, nie mam pojęcia nawet jak ta pani miała na imię, bo wiecie, nawet ten mail nie jest w całości, tylko tam jest pierwsza litera, gwiazdki i właśnie końcówka tej poczty. Więc taka historia mojego maila, do którego nie mam dostępu, a tam mam bardzo, bardzo dużo rzeczy takich niepotrzebnych, bo to był taki śmieciowy mail, ale tak czy inaczej na niego było założone konto na Vinted i ja bardzo dużo kupowałam przez to konto, ale no nie byłam w stanie nic sprzedać, bo żeby wypłacić pieniądze z Vinted, to trzeba właśnie mieć dostęp do poczty. Więc założyłam nowe konto z mailem, do którego mam dostęp i dziś jest ten dzień, w którym biorę tą torbę z rogu garderoby, rozstawiłam sobie już deskę do prasowania ze stacją parową i będę to wystawiać. Nie wiem, ile uda mi się tego zrobić, bo słyszycie, że towarzyszka coś nie do końca śpi, wierci się w łóżeczku, więc możliwe, że będę musiała co chwileczkę do niej, nie wiem, podchodzić czy coś. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także bierzemy się do działania. A oto i on, mój kącik z rzeczami do wystawienia. Biorę to, prasuję i robimy zdjęcia.
Stumbling out of bed, and I still got you in my head from all those pretty Words you said, it's like I'm wasted. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am, it's like I'm wasted, and I won't waste it.
Co, zgłodniałeś?
Jakaś duża paczka.
Sinsay. Tam są też rzeczy dla ciebie, to możesz od razu otworzyć. Zrobiłam już zamówienie świąteczne na Sinsay, bo nauczyłam się, że jak nie zrobię od razu, tylko czekam, jak przyjdzie sezon, to już nic nie ma. Kupiłam wszystkim takie same piżamki. To jest pewnie moja.
A to jest bluza? Nie, to jest piżamka.
No piżama.
Nie, chyba jest okej.
Dla Nadi i dla Mariki też jest. Marika ma inny kolor, dlaczego?
Nie, dla Nadi, nie?
Fajne, nie? Dla mnie są takie same.
Kurde, zapasy konkret.
Tam są kubki świąteczne.
Kubki, kubki.
Dwa tylko wzięłam.
W sumie już minęło wszystkie święta, więc można.
Tak, oficjalnie można.
To może być to.
Tak, są też dwie takie same, dla ciebie i dla mnie.
Ej, bo fajne.
Fajne.
Fajna.
Tylko ja mam męską, bo nie było damskiej i męskiej. Ej, no popatrz, nie jest źle.
Fajna jest.
Czekaj.
Fajna jest.
Co?
Fajna.
Zostaje?
Tak.
Nie, co z moim planem, że zwrócę i zarobię? <laughs> Wiecie, ja mam, ja mam dla was świetny pomysł na sposób na zarabianie.
Trudno. To się nazywa, to się nazywa Math Girl.
Robicie zakupy, <laughs> robicie zakupy, a później je zwracacie i zarabiacie na tym. W sensie zarabiacie, jak wam zwracają te pieniądze, które wcześniej zapłaciliście, nie? A, i powiedziałeś, że jak przyjdą poszewki, to mi powiesz, czy chcesz takie, czy nie.
Takie chcę. Okej. Są zielone jeszcze. A to są poszewki?
Wziąłem zie... Tak, wziąłem zielone i... Bo nie chcę czerwieni w tym roku.
Nie, super będą.
Tak?
Kwiatek jest obok zielony, wszystko będzie pasowało.
Wszystko jest zielone. Ale jesteś zaangażowany po prostu.
Nie czuję jeszcze vibe'u vlogmasu, bo vlogmas dopiero wleci za miesiąc.
Jak wejdziesz na stronę za miesiąc, to się zdziwisz. I powiesz, kurczę, czemu nie kupiliśmy tego wcześniej?
To nic nie będzie. No.
W przyszłym roku musimy zrobić to w listopadzie.
Racja. Jakie w październiku?
Zrobił mi bałagan i poszedł.
Do kuchni.
Koszula to koszula, zwłaszcza muślinowa.
And I promise that I, I will stand by you forever. I can't get you out of my mind. I will follow you wherever, and I won't waste it.
Próbowałam z każdej strony zdjęcia robić, ale jednak w tym pokoju o tej godzinie... Uh, najlepsze.
Przestawiłem przed chwilą, więc co?
No właśnie, jest najlepsze światło. Także będę po prostu w rękach robić, a spójrzcie, co tutaj jest. Śniadanko.
I to wygląda całkiem fajnie.
Zobaczymy, jak będzie smakować. To jest totalnie inwencja twórcza.
Jak na to właśnie, że nie było planu i nie było przygotowanych składników, wygląda rewelacyjnie. Ja się domyślam, że to nie zawsze tak wygląda, ale póki co to jestem w szoku, bo co wrzucam, to sprzedane, sprzedane, sprzedane. Póki co sprzedałam wszystko, poza moją maszynką, która jest za kwotę dużo, dużo wyższą niż tam parę dyszek, ale podoba mi się to. Jeżeli w ten sposób faktycznie mogę sobie wysprzątać szybciutko garderobę z takich rzeczy, które są faktycznie, wiecie, w dobrym stanie, bo ja nie sprzedaję nic, co jest jakieś, nie wiem, zniszczone i tak dalej. Nie mam psychy, że tak powiem. To bardzo mi się to podoba.
I'll follow you, yeah. I'll follow you, yeah. Could you come a little closer now? 'Cause I don't wanna slow this down. My heart is
Patrzcie, sprzedane, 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 sprzedane. No, została maszynka i moja sukienka.
out your name, I'm wasted on you. Here we are right underneath the stars. So let's get a little reckless. You make me breathless, and I won't waste this. And I promise that I
Zabrałam swoją ekipę, żeby od razu nadać te paczki, żeby mieć z głowy, żeby też porządek był w domu, bo taki jest cel tego wystawiania. I słuchajcie, no jedne paczki były w paczkomacie, więc to luzik. Nieraz nadawałam paczkę w paczkomacie, ale yy, kilka paczek jest na paczkę Orlen. Nie mam pojęcia, co to jest. Obstawiam, że mam jechać po prostu na Orlen i że to się tam nadaje, albo nie wiem, albo się szuka jakiegoś paczkomatu. Człowiek całe życie się uczy, no. Trzeba wyjść ze swojej strefy komfortu, zrobić coś nowego, coś innego. Także jedziemy na Orlen, albo przynajmniej szukać jakiegoś paczkomatu koło Orlenu. Nie wiem, nie mam pojęcia, zaraz zobaczymy, jak to działa.
Po drugiej stronie jest taki sklep mega styl.
Po drugiej stronie drogi, czy tutaj? Okej. Dobra, super, dziękuję bardzo. Nie śmiejcie się, to jednak nie na Orlenie się nadaje paczkę, ale sklep, gdzie mam nadać tą paczkę, jest dosłownie na wprost, więc tylko przejeżdżamy na drugą stronę ulicy. Tu, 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 tu. Tu. I zrobimy to, po co przejechaliśmy. Kurczę.
Jutro do bandu.
To chyba nie na mój wzrost.
Mama, tato, dla ciebie?
No, w szpilkach by musiała być, wiesz? Na ciebie też są za duże.
O, jakie masz klapeczki.
No, mamie się nie podoba. Zwrócimy chyba, co? Chyba nie. Segreguję, co zostaje, a co odsyłam. I wzięłam dla Nadii takie, taki komplecik. W sumie nawet nie wiem, czy to jest komplet, ale motyw kokardek się zgadza. Tu są leginsy. I tu jest do tego taka bluza. O, bluza jest przepiękna. Też właśnie takie kokardki i tu ma takie falbanki. No to bluza na sto procent z nami zostaje. W ogóle bluza ma taki fajny materiał, gruby, bardzo przyjemny. Leginsy są bardzo, bardzo cienkie, ale przyjemny mają materiał. Nie, ogólnie podoba mi się cały komplet, więc zostawimy Całość. Patrz, jakie ładne, Nadia. Tutaj mamy kubeczki, tylko te kubeczki rozpakowałam i wydaje mi się, że są bardziej szare niż beżowe i to mi się nie podoba, bo to miało być beżowe. Są jeszcze chyba zielone i czerwone, jeśli dobrze kojarzę. Dobra, niech zostaną. Odłóżmy je na kubkę z rzeczami, które zostają. Dalej jest taka piżama i ją już mierzyłam, w sensie mierzyłam sam dół, ale ma tak szerokie spodnie, w sensie one miały być szerokie i Krystian tak mówi, że byłyby, ale że jeżeli się do nich jakoś specjalnie nie przywiązu-, nie przywiązałam, nie przywiązuję, to, że on by był za tym, żeby je zwrócić. Więc taki jest dół, a tutaj jest góra taka Festival Time z takim motywem też, wiecie, świątecznym. W sensie, że ten napis jest taki, w takie wzorki świąteczne. Wzięłam też taką dekorację z myślą o właśnie pokoju tutaj dziewczynek, żeby postawić gdzieś, o, nawet tak tutaj, już obojętne gdzie, nie, nie zastanawiałam się konkretnie gdzie, ale wydaje mi się, że całkiem fajnie się prezentuje, a kosztowało chyba siedemnaście złotych. Pomóc ci? Pomóc ci odciąć metkę?
Tak.
To daj. Mnóstwo skarpetek i pierwszy raz sobie kupiłam takie skarpetki wysokie, żeby mieć tak zakryte te kostki, jak będzie tak faktycznie zimno, śnieg. A Nadii wzięłam mnóstwo, mnóstwo skarpetek, takich zwykłych, białych. Skarpetek białych nigdy za dużo. Te spodnie cekinowe do zwrotu. Po pierwsze nie uważam, że były aż tak fajne. A Nadii myślałam, że są identyczne jak moje, a to są totalnie różne kolory, wzory i są dużo, dużo, dużo za długie, więc obie pary idą do zwrotu. Zresztą materiał w tych to też jest tragedia. Zastanowiłam się dłuższy czas nad tymi piżamkami i one wszystkie są tak kiepskiej jakości, poza tą najmniejszą, co też widać po kolorze, że to jest inny w ogóle materiał, że zostawiam tylko tą najmniejszą, a wszystkie nasze zwracam i obejdzie się bez piżamek. Ręczniki świąteczne są jak najbardziej w porządku, w dotyku, przyjemne, milutkie, ładne. Ja sobie jedynie te uchwyty przeszyję gdzieś tak tutaj na środek, żeby mi to tak wisiało na wieszaczku, o w ten sposób, czyli tak tutaj na środku, a nie tak, wiecie, tu za tą końcówkę, bo to zupełnie, o, do ziemi by wtedy było. Podcinałam tylko z wszystkiego metki, zostały nam tylko i wyłącznie poszewki. Z tej serii to już mam jesienne, na takie klasyczne, na święta wielkanocne z zającem. Teraz wzięłam z kokardą na Boże Narodzenie. To tych jestem pewna, to mogę od razu odciąć. Tak to wygląda. Są też w choinki i w laski świąteczne. I nie wiem, czy laski świąteczne nie byłoby ciekawsze.
Gotowe.
Dobra, zostawmy to. I takie zielone.
Dada!
Na angielski zaraz jedziemy. Jedziesz z mamą czy z tatą?
Mamą.
Z mamą? Cały dzień mówiłaś, że z tatą.
Mama tak chce. Mama, ja chcę tak.
Pięknie. Nie wiem, czy to się uda, kochanie, wiesz?
I will stand by you forever. I can't get you out of my mind. I Will follow you wherever. And I won't waste this.
Myślisz, że da radę?
Tak.
To co, próbujemy jeszcze jedną warstwę?
Chyba. Tak.
Może spróbujemy do samej góry, co?
Może tak.
No to chodź, jedziemy. <laughs> To się uda!
O. Tak?
Uda się, no masz!
Na pewno.
Na pewno uda się!
Na pewno.
Na pewno się uda!
Tak.
A może spróbujemy jeszcze tu, o trójkąty, co?
To to zamknęłyśmy.
Patrz!
Oj!
Pampersy nie dostaniesz.
Patrzcie!
Zrobimy to.
Zrobimy to!
Zamkniemy te pampersy.
Pampersy zamknięte.
Zamkniemy te pampersy. Brawo! Ślicznie!
Teraz tata nie weźmie pampersów.
No, tata już nie weźmie pampersów.
Zamknęłyśmy.
Tak, udało nam się, chodź! Brawo!
I'll follow you, yeah.
Jak to cieszy! No, tak, mnie to cieszy.
Mówisz o sobie?
Mama, zamknęłyśmy pampersy i dzidziuś nie weźmie pampersów.
Tak! Nie no, fenomenalna zabawa, fenomenalna zabawka i nieograniczone możliwości. Jak widzicie, właśnie zabudowałyśmy przewijak. O, przewróci się chyba. No. To nic.
Mama, zbudujemy jeszcze raz?
Zbudujemy jeszcze raz, tak. Więc całym sercem polecam. Myślę, że Święty Mikołaj przyniesie kolejny zestaw.
Idę, idę, idę.
Zrobiłam sobie taką klasyczną bułę z szynką i papryką konserwową od mojej mamy, z tego co dobrze kojarzę. Mimo że gotuję rosół i planuję zrobić później taką zapiekankę makaronową z mięsem z rosołu. Z tym, że zanim ten rosół będzie, to jeszcze trochę minie.
Yeah, I won't waste this. 'Cause no one makes me feel like you do. You make me breathless.
Pięknie!
Yeah, no one makes me feel like you do.
Dosłownie chyba z tydzień temu Wam pokazywałam zestaw do chrztu od siostry Krystiana, że ona prowadzi swoją firmę, szyje takie ubranka dla dzieci. I spójrzcie, co ja tu mam już na święta. Popatrzcie! Dwie sukieneczki w kratę świąteczne. Nie muszę chyba Wam tłumaczyć. Jedna dla Nadi, ta większa, druga dla Mariki. I to jest pierwsza taka okazja, pierwsza taka sytuacja, kiedy dziewczynki ubiorę tak samo. I jeszcze święta, no coś pięknego, pierwsze święta we czwórkę. Mam wrażenie, że kamera troszeczkę prześwietla i nie widać tego, jak ten czerwony jest taki głęboki. O, chyba teraz lepiej, że bardziej to tak wyostrzyło. Popatrzcie też na tył, tutaj.
Klipsy są w kształcie serduszek. Nie no, ja, ja jestem po prostu podjarana, nieładnie mówiąc. Może wam wstawię link do Instagrama mamuśki Handmade, w razie czego jak wpiszecie, też wam wyskoczy i w wiadomości prywatnej możecie zamówić ubranka. Jak widzicie, jest już ciemno, a to oznacza, że rosół gotował się pięć godzin i to chyba mój najlepszy rosół, jaki w życiu zrobiłam. Wyszedł tak genialny w smaku. Kolor jest perfekcyjnie żółty, że plan jest taki, że teraz go odcedzam i będziemy mieć po prostu rosół do jedzenia, a mięso będę obierać i robimy na kolację, chociaż nawet nie wiem, czy nie lepiej na jutro, bo dziś już jest późno, siedemnasta. Nie no, w sumie jeszcze pasowało coś zjeść konkretniejszego, ale plan był taki, ja w ogóle ten rosół gotowałam przez to, że miałam ochotę na zapiekankę makaronową z mięsem z rosołu. I przez to gotowałam rosół. Więc najpierw zjemy rosół, a później się będziemy zastanawiać, co dalej, czy robimy dzisiaj tą zapiekankę, czy jutro. Prawdopodobnie i tak i tyle wyjdzie, że będzie na dwa dni, więc może, może jednak dzisiaj. Ale no, jest genialny. Wyciągłam sweterek po Nadi, taki zimowy. Pamiętam, że dałam za niego tyle pieniędzy, bo on był szyty na zamówienie. Mi było żal, bo ubraliśmy go dwa razy, właśnie będąc w Zakopanym i dziś wleciał już dla Mariki. Jedziemy zwrócić te wszystkie rzeczy z Sinsaya, które z nami nie zostają. I nie wiem co jeszcze. Nie mam pojęcia, w każdym razie dzisiaj wlatują po raz pierwszy już... Gdzie jest czapka? O. Gdzie jest, <laughs> tu jest czapka. Po raz pierwszy wlatują zimowe rzeczy. Mikołaj już chyba przyszedł. Do jednej z pań. W sensie z jednej z dziewczynek. Zrobiłam zwrot i to, co się dzieje na sklepie, to ja nie wiem, czy mamy grudzień i to dwa dni przed świętami. W jedynym miejscu zaparkowaliśmy, bo pan wyjeżdżał.
Bo pan wyjeżdżał, więc nam się tak naprawdę udało.
<laughs> Takie byś chciała z kotkiem. Więc to nie był dobry pomysł. Zakupy w sobotę wieczorem. Mm-mm. I to przed długim, w długi weekend. Co myślisz? Mi się to podoba trochę.
Lepsze niż tamten, co miałeś przed chwilą.
Chyba go wezmę. Tak.
Jestem piękna.
Tak, jestem mądra.
Jestem mądra.
Jestem ważna.
Jestem ważna.
Jestem twoim
Cudem.
cudem. Kocham cię.
Na zawsze.
Kocham cię na zawsze. Dobranoc.
Yeah, I won't waste this.